No co wam mam powiedzieć, no. O, tu jakaś promocyjka, wbijamy, wbijamy. Co tam, co tam, mordzio, co tam, co tam?
ประเทศ Dress Thai dress foreign Thai dress Thai dress foreign.
Uuu, Uuu, no, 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 you crazy?
Okay. โอเค
Jakiś chłopak mi pokazywał, kurwa, wariat. Dobra, no co tu mamy, nie? Nie no, tam trzeba widzieć, ja znowu idę, boki jakieś. Siema, co tu masz? A, człowieku, tu gdzie nie wejdziesz, nie? To dziewczyny. Wykończą człowieka. Chcą człowieka wykończyć, nie? Na wakacjach. O, tu jakiś majster. No co, masz problem? You talking to me? <laughs> Nie, no nie mogę świrować, bo człowieku nas zamkną, nie? Łyk wody. Wbijamy. Nie, tu są jakieś modlitwy, to nie wiem, czy się można tam wbijać? Przemycę kamerę. O. Za bardzo przy kości. Kobieta musi mieć trochę mięsa, dziewczyny. Nie bójcie się tego, nie bójcie się siłowni, nie bójcie się treningu siłowego, bo wam to pomoże. To wam ujędrni figurę i wykształtuje, a nie, że nagle zaraz się staniecie chłopami, tak? Zaufajcie Arturowi, proszę was. Chyba już dowody są na to, tak? Że coś kurwa tam potrafię, tak? Nie no, świruję, patrzcie to. Hop. I wbijamy. Tak to wygląda, haj, haj, tam coś jest w środku. Tam pewnie, o, tu jest ten Budda cały, też fajnie podejść, nie? I ten, jakby złożyć ukłon, nie? Jakby do ich Boga i że po prostu się szanuje ich, nie? Nie ma wtedy, wiesz, wiochy. Widzą, że chłop jest oblatany. Co jest? O. Oto. Thank you. No problem, no problem, guys. See you later. Bye, bye. No, już rozpoznawany się staje pomału, widzicie. Dopiero piąty dzień w Bangkoku. O, tu majster ma czopkę fajną. Hi.
Hey.
Nice, nice hat. No, powiem ci, że taki pijany człowiek to w tym to głowy nie rozwali. No co tu mamy? Schody, wbijamy do góry.